Elos wszystkim, słuchajcie, mam problem, gdy się rucham to pyta wychodzi drugim otworem, wszystko przez tą pompkę do penisa, ale chuj z tym, konto Fubu jest nasze buhahaha. Musimy kupić czerwone i niebieskie potki, brakuje nam, bo cały czas są turnieje P V P i te noby z humio cały czas nas napierdalają, a teraz nie możemy połowić na fiszpocie, bo odcięli nam neostradę i brakuje nam kasy. Pierdolić kurwa humio. Racja, racja kurwa. Wiem, od kogo możemy kupić poty, taki jeden pojebany no obsela dwieście bikret za dwadzieścia k, a są warte trzydzieści dwa k. Możemy zarobić na tym ćpunie z krzywym ryjem i mam go nie kocha, bo ma małego. Gdy kupimy od niego poty, możemy mu wora ukręcić, bo jest z humio i wykorzystać jako męską dziwkę spod latarni, a jego żonę sprzedać za jeden k k, a ekipę wyruchać w dupsko też można za free, a po całej akcji kupię sobie silne ciałko, nara. Sprzedamy jeszcze obrączki ślubne, to może zrobię silne na M trzy, chłe chłe chłe, każdy lubi sobie poruchać. Znam tego kolesia, co te poty sella, to droper Fubu jest tak samo popierdolony jak on, tyle że ma o pięć centymetrów mniejszego kutasa i mu się skrzywia w prawą stronę podczas uprawiania stosunku, a czasami zawija mu się o udo. Ło kurwa, ale ma przejebane. No to jak zadowala swoją żonę? Ło kurwa, nie wiem, ale skupmy się teraz na potach. Racja, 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 więc idź tam, gdzie się z nim umówiłeś i dopilnuj, żeby poty zostały zakupione, potrzebujemy ich bardzo i uważajcie na nooby z innych królestw, bo jak skonsumują kurczaki z Tesco, to im kurwa odbija i nie wiadomo co zrobią, mogą pomyśleć, że jesteście z Playboya i będą chcieli was zaruchać chłe chłe. Dobra, już wypierdalać, zara moje dziwki przychodzę i chcę je zaruchać i przywieźć mi też kilka red pot. Załatwione kurwa, do widzenia noobie z krzywą mordą. Ło kurwa, jest nasz opancerzony koń. Wsiadamy debile. Masz Tomeczku tutaj F M S plus dziewięć do obrony, szef mówi o tych nobach co zjedzą kurczaki z Tesco, chyba nie chcesz zostać wyrychanu w dupsko. Dobra gogo. osiem K N U. Witaj kolego. To są moi pojebani partnerzy. Dobra, koniec pierdolenia, przyjechaliśmy po te poty, podobno są najwyższej klasy, więc przyjechaliśmy je zakupić, mam przy sobie sześćdziesiąt k. Pasuje ci znak zapytania? Może być. Masz tutaj Yangi. Ło kurwa, może być, muszę swoje suczki jakoś opłacić w końcu. Chłe chłe chłe, każdy lubi sobie poruchać. Ja swoją żonę dupczę cały czas. Ło kurwa, a znów ekipa Fubu. Dawać nasze konto kurwa.
Headshot.
Jak było, chłopaki? Znów ta pojebana ekipa Fubu się wpierdoliła. No ale chyba macie poty kurwa, wydaliśmy pięćdziesiąt k. Wiesz ile ja za taką kasę mógłbym dziwki dupczyć, ale rodzina jest ważniejsza niż te degeneregatki pierdolone. No racja kurwa, ale się udało tak czy nie? Wiadomo, że tak. Ło kurwa, no to dobrze, chłe chłe. Do zobaczenia jutro panowie. N Q.